Na rysunku jest przedstawiony fragment prostej przechodzącej przez punkty minus 3 i 2, i to jest ten punkt, oraz 0 i minus 3, to jest ten punkt na osi Y. Dokończ zdanie, wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Prosta jest opisana równaniem i mamy 4 odpowiedzi. Każda z tych odpowiedzi jest zapisana za pomocą postaci kierunkowej. Postać kierunkowa jest następująca. I współczynnik A, ten, który tutaj występuje, nazywany jest współczynnikiem kierunkowym i on nam mówi o tym, czy prosta jest rosnąca, malejąca czy stała. W naszym przypadku prosta jest malejąca, czyli z tego wynika, że A musi być mniejsze od zera, bo prosta jest malejąca. Analizując cztery odpowiedzi, tu współczynnik kierunkowy jest dodatni, czyli cała odpowiedź już odpada ze względu na to, że jest prosta malejąca. Ale w odpowiedzi B współczynnik ujemny, no to jest spodziewany. W odpowiedzi C ujemny, czyli spodziewany. W odpowiedzi D też ujemny, czyli spodziewany. Czyli po analizie współczynnika kierunkowego zostały nam trzy odpowiedzi. Teraz współczynnik B. Współczynnik B jest dokładnie punktem przecięcia wykresu z osią OY. U nas punktem przecięcia jest minus 3, czyli B musi wynosić minus 3. Zatem popatrzmy się po kolei. Oczywiście na odpowiedź A już nie patrzymy, ale odpowiedź B. Jest tu minus 3, no to jest to spodziewane, czyli nie odrzucam. Minus 3 nie odrzucam. Plus 3, no to już odrzucam, bo ta prosta przecięłaby oś Y w punkcie 3. Czyli to odpada. Zatem po analizie współczynnika A i współczynnika B zostały nam dwie odpowiedzi. Która z nich będzie właściwa? No to wykorzystajmy ten punkt, który nam podali, a mianowicie punkt o współrzędnych minus 3 i 2. Jeżeli wstawimy w miejsce x minus 3, a w miejsce y 2, powinniśmy uzyskać tożsamość. Najpierw sprawdźmy odpowiedź B. W miejsce y mam wstawić dwójkę, Minus 3 piąte przepisuję, natomiast w miejsce x wstawiam minus 3. I jeszcze odjąć 3. Jeżeli to przeliczę, mamy 2 równa się. Tutaj wynik z tego mnożenia będzie dodatni 9 piątych na plusie. 9 piątych i dalej przepisuję odjąć 3. 9 piątych to jest 1 cała i 4 piąte. I odjąć 3, nawet bez kończenia dalszych odpowiedzi. Wydaje mi się, że jest to odpowiedź fałszywa, ponieważ na pewno prawdy nie uzyskamy. Wniosek jest jaki? Powinna wyjść odpowiedź C, ale sprawdzimy, czyli jeszcze raz. W miejsce y wstawimy dwójkę. Minus 5 trzecich przepisuję. W miejsce x wstawiamy minus 3 w to miejsce. No i przepisuję jeszcze odjąć 3. Dwójka jest do przepisania. Tutaj w tym mnożeniu trójki się skracają, ale mnożymy dwie liczby ujemne. Już nam zostało nam to minus 5 razy minus 1, wyjdzie liczba 5. I odjąć 3, uzyskujemy tożsamość, a zatem odpowiedź C spełnia wszystkie warunki, zatem jest wykresem tej funkcji.